Żniwa kojarzą mi się przede wszystkim z dzieciństwem. Z gorącym, ciepłym latem, z kurzem, z rżyskiem, gdzie można było pokaleczyć nogi, a przede wszystkim z wiązaniem snopków, zestawianiem w kopki.
Cieszyli się. Chodzi o to, że to była radość ze żniw, że to był owoc pracy całorocznej.
Żniwa to jest zbiór zbóż, które są zbożami, są zboża i ozime, i jare. Ozime to siało się sieje się je jesienią, a jare zboża zasiewa się wiosną. I później dopiero te zboża się sprzątało. Kiedyś jeszcze 20, no 30 lat temu nie było kombajnów, więc mężczyźni kosili zboża kosą, a kobiety za nimi podbierały, używając sierpa do tego. Były robione pasy i takie snopy, i te snopy były wiązane, ktoś nawet za tymi kobietami podbierającymi szedł i wiązał te snopki. Później te snopy były znoszone, zestawiane w tak zwane dziesiątki, a za jakiś czas zostały wprowadzone kosiarki, które były konne, tak zwane kosiarki konne, gdzie kosiło się na garście zboże, a następnie je się wiązało.
Znajdujemy się w Domu Pomocy Społecznej w Brańsku, gdzie przebywają ludzie pochodzący przeważnie ze wsi, którzy doskonale pamiętają, jak wyglądały dawniej żniwa. Z ich relacji można odtworzyć dość dokładnie przebieg tej bardzo ciężkiej w dawnych czasach pracy rolników. Żniwa w przeciwieństwie do dzisiejszych, żniwa dawniej w przeciwieństwie do dzisiejszych trwały bardzo długo, bo rozpoczynały się na początku lipca. Ciekawe, bo tutaj w tym domu mieszkają wyznawcy prawosławia. Praktycznie rzecz biorąc, u nich w kalendarzu juliańskim wszystko jest przesunięte o 2 tygodnie później.
W żniwach to jest taka rzecz. Jak Takie techniczne rzeczy to jest takie, że początkowo to szanowali ludzie te zboże i jak kosili koszarko, już przyszły koszarki, to najpierw obkaszywali w koło, żeby można było koszarko przejść. A potem już nie, już tylko przez środek koszarka zbożem szła, potem kijami się podnosiło to, co się z powrotem tego i tędy szła. No ale była przepiórka, tego nie ma. To przy zimowej pszenicy. Jak się kończyło zimową pszenicę żąć, to zostawiało się kilkanaście, znaczy tych jak to źdźbła, kilkanaście źdźbła pszenicy.
Źdźbła.
I łapało się dziewczynę za nogi i się oborywało, się ciągnęło w koło tej przepiórki. <laughs> Teraz już tego nie ma. A kiedyś to było. Nie uciekła żadna. Dognali i oborywali.
Efektem pracy rolników był wieniec dożynkowy, który robiła cała wieś, po czym nieśli go do kościoła, aby swoją całą pracę i wysiłek ofiarować Bogu oraz podziękować za plony, które wydała ziemia.
To jest jedyna tradycja, która przetrwała do dziś.
Mój dom, rodzinny polski dom, pośród pól, znajomy każdy kąt, u progu stara matka.